Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sneaky Stone i dzisiaj zagramy sobie challenge piąty, czyli The Tank. Nie grałem go jeszcze, więc jedziemy. O Boże Magdalenka. O Boże Magdalenka 0,25 speeda. <laughs> Nie, dlaczego? Mamy masę zdrowia, jedyny plus. Dobra, to jest jedyny plus. Stop. Dość. Nie gońcie mnie. 0,25 speeda. Halo speed upy. Ratunku. Pys, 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 pys. O nie. Nie. Odejdź. Mamy wszystko standardowe oprócz tego, że mamy dużo zdrowia, Mask of Infamy, które czasem nam redukuje obrażenia. I to, że mamy 0,25 speeda, to jest tragedia. Ech, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jakiekolwiek speed-upy, błagam. Dobra. Udało się go jakoś zabić, nie otrzymując dużej ilości obrażeń. A już miałem takie speed up 0,15 więcej, będzie 40. Uch. Nie ma. Ej, naprawdę, teraz przeciwnicy, którzy nas gonią, są tak najgorsi, że to jest szok. I niedowierzanie. Nie ma jeszcze treasure roomów, super, zabawa. Z tego co widzę. I do matki musimy dojść. Devil Room, błagam, cokolwiek. O, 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 super, już czuję tą A. Stop! To nie jest w sumie takie głupie też. Możemy rozwalać kamienie. A to trochę zmienia chyba postać? Nie, no nie zmienia, dalej mamy 0,25 speeda. Tragedia. Dobra. Ale teraz kamienie będę rozwalał. Bo w sumie możemy zyskać, a nie stracimy nic. Jedynie czas, ale no. A zawsze crawl space może się trafić, więc czemu mamy tego nie robić? O nie, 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 pająki. Hihihi, uciekamy. Dobra, nie. Dobra. Straciliśmy jedno serduszko, nie jest źle. W sumie nie otrzymaliśmy tak dużo obrażeń, jak pewnie normalnie byśmy tu otrzymali, jakbyśmy mieli normalny speeda, no. Dobra. Ja sobie przejdę środkiem. Postaram się nie zginąć.
Ale to jest tragiczny challenge, mi się tak nie podoba, nie? Okej. Dobra, pierwszy jednego może pozbądźmy. Teraz drugiego. Dobra. Nie, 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 nie podchodź. Umrzyj. Tam w czeluściach buchachy. Gdziekolwiek w sumie. Dobra, ekstra. Pieniądze. Ale mamy sklepy, chyba. Tak? Tak, mamy sklepy. Ale ja się cofać, chociaż przedmiot na przecenie, przedmiot na przecenie, nie, nie, nie. Nie będę się wracał. Mała szansa, że będzie przedmiot na przecenie, a to jest tak daleka droga w ogóle, że to jest uch. A tu mamy Arcade Room. Uuu. Mhm, karta. Hermit teleport do sklepu i Joker teleport do Devil Room, ok. Jest przedmiot, super. Bad trip. Speed up, speed up i speed up. Uuu. Hermit teleport do sklepu i Joker. My chyba Hermita użyjemy w tym momencie. Deck of Cards. W sumie zgarnąłbym Deck of Cards. A ja się do tych skrzynek mogę w sumie za darmo dostać, super. Nie no, z takim speedem to ja mogę teraz latać, nie? Uuu, trzy piguły nas uratowały, nie? Te same wyleciały. Ej, mamy tylko 36% szans na Devil Room. W sumie trzeba będzie no zabić bossa na spokojnie, a później wejść do... Jak się nie uda tak normalnie wejść do Devil Roomu, to wejdziemy sobie Jokerem. A właśnie. Wspomniałbym. Kamyczki. Dobra. Nie wszystkie kamyczki jednak. <laughs> Nie ryzykujmy znowu otrzymać obrażenia, no tragedia. Dobra, siup. Nie no, znaczy to jest czasochłonne strasznie, ale beatboxowanie jest ważne. Dobra, jak na razie lecimy, o właśnie, na walkę z bossem. O, czerwone serduszko, super. Ekstra. Nie poszło źle, lecimy na walkę z bossem. Pin. A pin nie powinien być straszny. Okej. O, dobra, pająki są straszne. No i straciliśmy szansę na Devil Deal, bo się zająłem pająkami, dobra. Super.
Umrzyj. Aha. Ale otrzymuję obrażenia na tym pinie. Dobra, jest coś. Speed up, size down. No i teraz mamy speeda. Retrovision sobie użyję. I tak, przejdziemy całe piętro. Ja sobie wejdę do Devil Dealu. O, small rock damage up. Super. Subcio. I Tears up. Ale to jest speed down. Wiesz, jakbym miał speeda standard tamtego, którego miałem wcześniej. I ja dostałbym small rocka i ja bym go oczywiście wziął, nie? Bo Mati zapomina o minusach przedmiotów. To nasz speed by był, Boże, tragiczny. Co to jest? Wheel of Fortune. O, w sumie Wheel of Fortune użyć tu.
Wheel of Fortune.
Zrobić coś takiego. Rozwalić to. I rozwalić jeszcze to. Soul Heart, super. I mamy masę zdrowia w tym momencie. Siup, Hermitem do...
Joker.
Okej, ja to wezmę, bo szkoda regeneracji zdrowia, ale szczerze to już chudliśmy. Jak chudnie Magdalenka? Z speed-upami. <laughs> Dobra, lecimy na kolejne piętro już w tym momencie. Są dwa miejsca na Secret Roomy, więc sprawdzę je. Trzy miejsca w sumie. Tu nie może być. Jak teraz o tym pomyślałem. To jest tu. Uuu. Super, mamy 15 coinów na kolejnym piętrze do sklepu. Wpadniemy. I to podejście już wygląda bardzo spoczko. Tearsy 9, damage 5,19, speeda 0,8, 0,25, ja jestem zadowolony z takiego speeda, nie? Nie ma co narzekać. Z takim speedem. Na spokojnie. Siup. A Guppy's Head jest bardzo fajnym przedmiotem. Bo generujemy sobie muszki, które zadają obrażenia, tam się leczyliśmy tylko co 4 pokoje, a tu co jeden pokój generujemy 3 muchy, które zadają 3, chyba 3,5-krotność naszych obrażeń. Nie wiem, czy pająki zadają 3,5-krotność, czy one zadają 3,5-krotność, ale któreś zadają 3,5-krotność, a któreś dwukrotność. Zaraz w sumie sprawdzę. W sumie, jak już tak gadam i gadam, Zack damage, mul, fly.
Dobra, sprawdzę to na... Możliwe, że sprawdzę to na następne podejście. Grzyby. Dobra. Straciliśmy pół Soul Hearta, niedobrze. Ale mamy 100% szans na Devil Deal. Dalej. Jest spoczko. Dostaliśmy Soul Hearta ze skrzynki. Mega fajnie. Siup. Okej. Pająki, muchy do nas wpadły. Okej, mamy pół Soul Hearta jeszcze jest. Dobrze, mamy pół Soul Hearta. Nie straćmy go. To będziemy w domku. Dobra. Jest okej jak na razie. Mogło być gorzej. Pamiętajmy o tym. Moglibyśmy dalej mieć tamtego speeda. Albo jeszcze gorszego nawet. Więc no. Idziemy do sklepu, do sklepu, do sklepu, do sklepu. Jest Blank Card. Jest Soul Heart. Soul Hearta zgarnę, to rozwalę. Justice znajdźki. Sobie to użyję. I lecimy dalej. Chociaż. Nie, no lecimy dalej. Nie będę już przeciągał, bo po co? Jest walka z bossem, super. Uch, dobra, otrzymaliśmy obrażenie, niedobrze. Tu może być Secret Room. Jest Secret Room, subcio. <laughs> Ile tych kluczy. Aha, to nasz trinket to robi. Jest kamień z X-em. Bombę kluczyki, subcio. Otrzymaliśmy tak naprawdę za darmo. Narzekać nie będę, nie? Ale teraz jest dobry, to jest plus w sumie, że my rozwalamy te kamienie, bo one nas nie blokują jakby. Więc jakby mamy całe odblokowane pole do popisu na walkach. Jest Devil Deal. To jest damage up i HP up. Serio? Myślicie, że ja tego nie wezmę? Proszę was. Dwa przedmioty super, jeden taki ok. Nie będę na niego narzekał na pewno. Ale teraz na każdym piętrze mamy Devil Deal. I taki gwarantowany, więc nie ma możliwości, że go nie otrzymamy. A mamy na tyle zdrowia, że... Ła, że najspokojniej to zrobimy. Dejgas rozwala kamienie, więc nie. Nie wiem, co daje w sumie Dejgas. Siup. Okej. Kolejne muchy dla nas.
Uch, nie wybuchła. Dobrze. Mamy sporo zdrowia i mamy w ogóle... Aha. Właśnie, Guppies Paw. Chyba Guppy's Paw to jest. No, obroża Gapiego daje nam ten możliwość 50% szans, jak zginiemy, że się odrodzimy w pokoju poprzednim. Więc jest spoczko bardzo. Przedmiot. Nie będę na niego na pewno narzekał. Ale w tym momencie możemy przejść po całym piętrze się. W sumie. Dlaczego by nie? Soul Hearcik. Piguła. Ja wezmę pigułę. Explosive Diarrhea. I The Lovers.
The Lovers.
Nic ciekawego. Ja się jeszcze wrócę po piętrze, tak jak mówiłem. I spróbuję znaleźć Secret Room. No w Secret Roomach są spoko rzeczy. Jest skrzynka. Skrzynkę sobie otworzymy. Mamy 16 kluczy, więc nas to nie boli. A dostaliśmy Soul Hearta. Nie ma co narzekać na Soul Hearcika, na kluczyka. I tu możemy dostać jeszcze coiny. Właśnie, kluczyki. Znaczy, nie kluczyki, coiny, a z coinów mamy szansę na dostanie kluczyków, więc jest spoko bardzo. O, Bomberman. Jezu, to mi się tak w ogóle kojarzy z grą Bomberman. I w sumie można by kiedyś pograć na jakimś streamie czy cokolwiek. No to jest bardzo fajna gierka, taka śmieszna. Tylko z kimś bym musiał pograć. O, i właśnie. Będę chciał, a to pewnie też powiem na streamie, ale jak na razie to tu powiem. Odpalić serię z Dying Light. Bo za niedługo, z tego co ja wiem, za jakiś tam czas, wyjdzie dwójka. Więc trzeba by przejść w końcu jedynkę na streamach i tam na streamach, czy tam odcinkach, ale chyba bardziej odcinkach. Więc spróbuję to tak zrobić, że przejdę całego Dying Lighta na odcinkach, czy tam streamach, no bardziej w tych odcinkach, tak jak mówiłem. I jak wyjdzie dwójeczka, to sobie w dwójeczkę będziemy pykać. Uff, no halo! Odpychający. Dobra, wchodzimy. Zero soul heartów, szkoda. No i dwie troll bomby, super. Nic ciekawego tu nie... Znaczy, inaczej, nic nie zyskaliśmy tu wchodząc. Jest arcade room. No więc możemy się nawet zbić ze zdrowia. Co mi się podoba. Ta wiadomość. Okej. Kluczy to mamy co niemiara. Więc jest spoczko z kluczami, z znajdźkami, w ogóle wszystkimi. Mamy sporo bomb, sporo wszystkiego, więc lecimy. Tu może być Secret Room.
Ja mam wyczucie do tych secret roomów. A przez ziomków mogę przechodzić? Nie. Explosive Diarrhea. Aha, Explosive Diarrhea, a użyłem tego, dobra. Nieważne, lecimy dalej. <laughs> Na walkę z bossem już. Mamy Secret Room zaliczony, Super Secret Roomu nie będę szukał, znaczy... Szczerze. Najprawdopodobniej on jest tu. Albo tu po lewo, ale wątpię w tym momencie, więc lecimy na walkę z bossem. O, Jesus. Ała! Jak ci się podoba 50 obrażeń w twarz, tam 40. Jaki on jest szybki, on jest szybszy od Chuba w ogóle. Ale no. Chubby chyba jest bardziej upierdliwy. Nie wiem dlaczego, ale tak uważam. No te larwy są chyba irytujące bardziej. Bo w nas szarżują, a ci tylko latają, więc... No chodź, chodź, już nie masz tak dużo zdrowia. No, super. Lil Chuba chyba dostaniemy. Oczywiście. Lil Chub i Devil Deal. Uuu. Jesteśmy Gupim. Czyli generujemy muchy, super. I latamy. Super jest to podejście. Ale się trafiło. Nie no, naprawdę, jak zobaczyłem 0,25 speeda na start, to pomyślałem, masakra, będę się męczył z tym challenge'em i w ogóle. A tu się okazuje, że siekę robimy, muchy generujemy, wszystko jest cacy. Jak w najlepszym porządku, nie? I jeszcze dostajemy jakieś soul hearty, znajdźki. Możemy rozwalać wszystko. Jesteśmy Gupim. Jest super podejście, mi się tak podoba już. Obrażenia mamy spoczko, jeszcze Small Rocka dostaliśmy w trakcie rozgrywki, od tak. W sumie żyć, nie umierać, zabijać matkę i tak dalej. <laughs> Nie wiem, podejść, jeszcze złoty kluczyk. Złoty kluczyk akurat nam jest niepotrzebny, bo mamy taką masę naszych kolegów, w sensie naszych kluczy, a nie kolegów, że to jest szok. Jeszcze generujemy muchy z przedmiotu aktywnego, więc w ogóle to jest jakiś masakra. Naszych przeciwniczków. Wchodząc do pokoju mamy muchy. Najczęściej, oczywiście.
A, i spaprałem sobie. O, ty. Właśnie, i Death List. Może nam dać statystyki, ale rzadko daje, z tego co ja wiem. Więc no. Siup, siupcie. I teraz tego, ekstra. Dostaliśmy 5 coinów z niego. W tym pokoju po prostu są 2 coiny. Okej. Spoczko. Mamusio, niedobrze. Normalnym speedem to była tragedia. O. Aha. Zwaliła nas z pokoju.
Explosive diarrhea.
Ja jeszcze mam życia trochę. Nie ma źle. Ale tracę to życie i zaraz to się może źle skończyć dla mnie. Fajne podejście. Muszę się troszeczkę skupić. Nie, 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 nie potrzebuję. Tamtych, tych. Ja sobie stąd idę. Tak, jest duża szansa, że dostaniemy hosta z nich, ale jest też mała szansa, że dostaniemy tego. Nie wiem, jak on się nazywa, Jesus. Dry Baby, właśnie, Dry Baby. A Dry Baby jest bardzo spoczko. Więc no. Mamy armię much. Idę do sklepu! Stawcie mnie! To rozwalę. I wezmę jeszcze pigułę.
Lockdown.
Ja idę, przejdę! Nie wiem, czy bym w ogóle dał radę przejść ze 0,25 speeda. Ale. Okej. Oj, biedni. Niby jako tako sami w sobie nie mamy sporych obrażeń. U, 5 bomb. Super. A co za piguła? Friends till the end.
Friends till the end.
<laughs> Jeszcze więcej much, super. A, weźmy to, użyjmy. Skoro mamy mamski, to jeszcze więcej znajdziek w ogóle dostajemy z skrzynek. Więc to jest super przedmiot, jeżeli go mamy jeszcze na przecenie, to czemu by tego nie brać? Mamy 30 kluczy w ogóle, to jest... Ja robię coś takiego. Tak, normalnie bym tu otrzymał obrażenia, ale z tego, że mamy... Jezu, jak to się nazywa? No ten fajny przedmiot, Mask of Infamy. To mamy szansę na zniwelowanie niektórych obrażeń, więc...
Tak. Tak. I tak. No i nam generuje zdrowie, więc ja to biorę. I tak nie mamy dużo zdrowia. Do boss challenge roomu wejdziemy. Okej. Jak dla mnie już się opłacało. Health up. I Balls of Steel. To się naprawdę bardzo opłacało. W tym momencie. Bo jesteśmy na plus na zdrowiu i na znajdźkach, więc czemu by tego nie korzystać z tego? Ale my cioramy obrażenia z tych much. Z każdym naszym strzałem leci mucha, nie? Dodatkowo. Ała. I mamy masę zdrowia naprawdę. The Stars. Ale nas wyrzuciło. A nawet w kolejności ich utłukliśmy. Ale duży pokój. Dobra. Jest cacy. Czyli nie zabiliśmy ich... Nie, zabiliśmy ich w kolejności, okej. Tylko tamten był chyba w kolejności. A dobra. Cześć. Wy się poddajcie sile moich much. Co to jest? Balls of Steel. Jeszcze mamy tyle zdrowia z Naila, że łopanie. Się ustawiliśmy. Explosive Diarrhea, nic takiego fajnego. I tu jeszcze może być sklep. Więc jest super. Spróbujemy jeszcze w sklepie coś dobrego dostać. Chociaż walka z matką już będzie tylko formalnością. Więc no. Na spokojnie już to podejście jest raczej wygrane. Taką ilością zdrowia, no raczej tego nie spapram.
Friends till the end.
Nie no, aż taki nie mogę być, nie? O, chociaż ten pokój będzie na przykład długi. Tu właśnie już dostałem obrażenia. Siu was. Jeszcze jeden, nie? To gdzieś. Tak, został jeszcze jeden. Już po jednym. Wejdziemy do tego pokoju. No, dwa kluczyki się zwróciły, dostaliśmy coina, whatever. Tak naprawdę już w tym momencie chyba. Chociaż naprawdę, sklep jeszcze chcemy. Jakbyśmy dostali BFF-a, to w ogóle by już masakra była. Jakaś. To już rzeź niewiniątek, a nie podejście. Mamy sklep. Jak mówiłem, do sklepu
Two of diamonds.
Okej. Jeszcze mamy więcej tych coinów. Więc w ogóle możemy się zabawić w sklepie. No jednak nie możemy. Mogę jedynie kupić wszystko. A Pill Mimic. To daje nam statystyki, więc będziemy mieli jeszcze więcej obrażeń na walce z matką. No szkoda, że w ostatnim sklepie się nic nie trafiło. Tak szczerze. Ciekawego. No już chyba lecimy na ostatnią walkę. A co to? Hierofant. Jeszcze więcej zdrowia. Po co nam Balls of Steel, jak jeszcze mamy Hierofanta? Masakra. Tu może być walka z bossem. I najprawdopodobniej tu będzie. Mam taką nadzieję. Jest walka z bossem, super. Jeszcze tak. Mam tak skrawek w głowie, że o. Dobra, pyk, pyk. Obrażenia 8. Jeszcze przejdźmy się tu całym. I róbmy siekę. Zobaczmy jeszcze, co jest oczywiście w Devil Roomie. Żeby nie było. Jest HP up. A w Devil Roomie jest Book of Belial. Dobra, koniec podejścia. Siup! O, potęga! Anzus odblokowaliśmy, super, dobra. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie. Z tej strony był Sneaky, trzymajcie się do następnego, cześć!